Siemanko, cześć Wam. Dzisiaj chciałbym przypomnieć troszeczkę temat. Przypominamy sobie temat Sasha 50. Mam tutaj takie trzy silniki w miarę kompletne. Tam jeden jest tutaj widzicie, jeden jest bez cylindra. Ten środkowy jest taki ładny, w miarę kompletny, brakuje przy nim zapłonu. I jest jeszcze trzeci. Trzeci też jest taki w miarę. Przy tym trzecim jest zapłon, ale zapłon tam jest taki przerabiany, kombinowany. I będziemy sobie chcieli z tych trzech silników, no trzy silniki to już jest trochę możliwości, prawda? Będziemy sobie chcieli z tych trzech silników złożyć jeden taki porządny. A ten silnik ma pójść do... No te silniki w zasadzie jeździły tak, jeździły, wiadomo, jest to Sach 50, czyli jeździły w Saszach, jeździły też w Herkulesach, jeździły w KTM-kach, GS-ach, KTM GS 50, bardzo, bardzo fajny model, ale <clears throat> mało kto to wie, prawdopodobnie. No może ktoś tam wie, ale myślę, że to trzeba się już naprawdę tym interesować tematem, żeby wiedzieć, że te silniki też były fabrycznie montowane do Jaw. Tak, dobrze słyszeliście, do Jaw Enduro, Jaw crossowych, takich z pojemnością 50, 70, 80. Także ja te właśnie silniki z taką myślą trzymam. Szukam sobie takiej ramy do Jawy Enduro właśnie 50. Tylko ciężki temat to jest, po prostu ciężko coś takiego znaleźć, bo tego powstało naprawdę tylko kilka, może kilkanaście sztuk, może kilkadziesiąt, tak się nie zagłębiałem, ale wiem, że były takie Jawy Enduro właśnie z takimi silnikami. Dlatego kiedyś tam sobie te silniczki kupiłem, jak się nadarzyła okazja, czyli po prostu ktoś tam wystawiał, ktoś odsprzedawał. To nie było tak, że kupiłem trzy od razu, kupiłem sobie jeden, później drugi, później trzeci. Może jeszcze gdzieś się trafi, to kupię sobie czwarty. Bo te silniki są naprawdę fajne, są mocne, mają 5 czy 6 biegów, w zależności jaki to model. Tam on dysponuje mocą około 10 koni, 10 koni z 50, czyli to jest naprawdę petarda. Jest petarda, bo u nas wiecie, że WS-ki 125 miały tam 7 czy 9 koni, także ten tutaj silniczek z pojemnością 50 ma taką moc jak WSK 125, tylko że to jest silnik tutaj bardzo wysokoobrotowy.
Ale tak, ma dużo biegów. Ma dużo biegów, czyli można tą mocą dysponować w zasadzie przy każdej prędkości, można go porządnie rozpędzić. Zresztą możecie sobie zobaczyć na YouTubie, jak jeżdżą takie. Najłatwiej Wam będzie znaleźć KTM GS 50 właśnie. I to są KTM-ki właśnie z tymi silnikami. Na przykład przy Jawach Enduro one się różniły tylko i wyłącznie tą tutaj, o, tą pokrywą boczną i tą pokrywą boczną. Po prostu firma Jawa tak zrobiła, że żeby to był silnik w Jawie, zamontowali sobie pokrywy z napisem Jawa, tak? Te silniki tutaj były zapożyczane od Sasza. Sasz na to wydał oczywiście pozwolenie. Także te silniki oryginalnie jeździły też w Jawach Enduro. W takich małych Jawach Enduro 50. No każdy pewnie wie, może nie wie, ja mam synka takiego małego i taką Jawę 50 chciałbym mu zrobić na początek. Na początek, żeby mógł się troszeczkę pobawić, jak tam troszkę podrośnie i żeby mógł sobie pojeździć. Także nie wiem, czy to się uda. No myślę, że się uda, myślę, że się uda. No silnik na pewno zrobimy. Z trzech silników, prawda, da się zrobić jeden na 100%. Gorzej z tą ramą, czy uda się kupić, czy się nie uda kupić. Myślę, że z czasem się uda. U mnie to jest tak, że zawsze przez przypadek coś tam kupuję. Więc wierzę w to, że gdzieś tam przez przypadek taka rama do Jawy Enduro 50 się trafi. Jak nie w Polsce, to może w Czechach albo gdzieś tam na eBayu się wyszuka i może z czasem będzie. Ewentualnie coś tam zamienię. I będzie fajny model. Można by jeszcze zrobić też KTM-kę z tego GS-a. Prawda, ja tutaj mam, o, tam widzicie, mam taką KTM-kę GS-a 400. I mógłbym sobie zrobić taką 50, no ale na razie chcę spróbować z tą Jawą i po prostu zrobić tak, że złożę sobie ten silnik, kupię pokrywy, bo pokrywy na pewno da się kupić takie z napisem Jawa i już by był silniczek do Jawy, bo on się w środku niczym nie różni, bo to po prostu były właśnie te silniczki. No i taką Jawę będę chciał zbudować, także no myślę, że w ciągu miesiąca, w ciągu 2 miesięcy tutaj zaczniemy działać coś z tymi silnikami. Na razie tak temat na przypomnienie. Ogólnie widzicie te cylindry tutaj. Te cylindry są bardzo, bardzo dobrze chłodzone. Żeby Wam jakoś tutaj zaprezentować wielkość tych cylindrów, no to oj, położę rękę, zobaczcie. To jest mniej więcej jak dwie dłonie. Czyli jak na 50 to jest bardzo dobre chłodzenie, bo w polskich rometach wiecie, że na przykład cylinderek z głowicą to był jak moja dłoń, prawda?
A tutaj jest dwa razy lepsze chłodzenie, no ale obroty też są prawdopodobnie dwa razy większe, bo taki silnik Romecika to się kręcił tam do 5-6 tysięcy, a te tutaj wyciągają 12-13 tysięcy obrotów. Może nawet 15, jak są dobrze tam poustawiane, pokombinowane, także to chłodzenie musi być duże. No i ten silnik dzięki temu dużemu cylindrowi, takiemu płaszczu chłodzącemu, prawda, tym żeberkom też fajnie się prezentuje, pomimo że ma pojemność tylko 50, to w dużej ramie i tak fajnie się prezentuje, bo wydaje się większy w zasadzie jak 125 prawie wygląda. Także wizualnie jest atrakcyjny, mechanicznie też jest fajny. Silniki były mało awaryjne, także warto coś takiego zrobić. Awaryjność tych silników była porównywalna mniej więcej z Simsonami. Simsony też były praktycznie bezawaryjne. Tak samo te tutaj Sasze. No na pewno też wiecie, że na przykład jeżeli chcecie stuningować sobie Simsonka, to po prostu masa ludzi bierze właśnie te cylindry z Sasza i montuje je do Simsona i wtedy wyciągają dużo większą moc z Simsona, także to też jest jakiś pomysł ciekawy. No na pewno ktoś w Polsce też to robi, także ja tutaj dorzucam taki filmik, może to kogoś zaciekawi i w późniejszym czasie będzie mógł sobie każdy zobaczyć, jak to będzie rozbierane, jak to będzie składane, jak to wygląda w środku. Także no warto oglądać. Tyle na dzisiaj. Hejo, trzymajcie się.